Najnowsze wydanie magazynu Gra Widzewska Młodzież. Zaczynamy spotkaniem drużyny trampkarzy, drużyny U15, która mierzyła się na stadionie w Zduńskiej Woli z miejscową Pogonią. To uderzenie Daniela Gryzio, poprzeczka i dobitka Marcela Węcla. 1-0 było dla Widzewiaków w 47 minucie tego meczu, ale już 5 minut później wynik spotkania ustalili na 1-1 gospodarze. Dużo tam było zamieszania w polu karnym czerwono-biało-czerwonych. Skorzystał z tego wszystkiego Mateusz Banaś i dał swojej drużynie wyrównanie. Ostatecznie to spotkanie, tak jak mówiłem, skończyło się remisem 1-1. Nieco więcej goli oglądaliśmy w ostatni weekend w Tomaszowie Mazowieckim. Tutaj drużyna U16, która miała ciężki start sezonu, poradziła sobie z Lechią Tomaszów Mazowiecki, ale pierwszy cios wyprowadzili gospodarze. To jest akcja na 1-0, uderzenie z ostrego kąta i pokonany golkiper Łodzian. Wtedy Lechia rozsierdziła, można powiedzieć, zawodników Sebastiana Madery, bowiem czerwono-biało-czerwoni kilkukrotnie po tej straconej bramce trafiali do siatki rywali. To jest gol na 1-1. Autorem tej bramki zawodnik łódzkiego Widzewa, a jakże Kacper Dębowski w 21 minucie trafił, wyrównując stan rywalizacji, ale już kilka chwil później czerwono-biało-czerwoni cieszyli się z drugiego gola. Bramka Jakuba Jędryki, 26 minuta i Widzew był w tym momencie już na prowadzeniu. Nie miało się to zmienić przez całe spotkanie, aż do samego końca to czerwono-biało-czerwoni dyrygowali tym spotkaniem i dowodzili wydarzeniami boiskowymi. Jędryka miał się wpisać na listę strzelców raz jeszcze, ale zanim on trafił do siatki, golkipera gospodarzy pokonał Patryk Kwiatkowski. To jest bramka na 3-1. Wspomniany Jędryka jeszcze zdążył ukuć przeciwników przed przerwą. 44 minuta spotkania w Tomaszowie Mazowieckim i gol Jakuba Jędryki. Dosyć dziwny, dosyć ekwilibrystyczny. Zaraz zresztą sami zobaczycie, jak Jędryka pokonał golkipera rywali. Uderzenie na pewno niecodzienne, ale najważniejsze, że skuteczne, najważniejsze, że dające czwartą bramkę czerwono-biało-czerwonym. Jeszcze dwukrotnie czerwono-biało-czerwoni forsowali obronę rywali, ale także nie ustrzegli się błędu. To bramka na 5-1, więc o tym błędzie może dopiero za chwilę. Dawid Musialski, 52 minuta. Teraz będzie ten błąd, przede wszystkim chyba błąd w ustawieniu muru bramkarza. To już na pewno oceni sztab szkoleniowy drużyny U16. Z rzutu wolnego bezpośrednio trafili gospodarze po długim słupku. Bardzo dobre mierzone uderzenie, to oczywiście trzeba oddać. Ostatnie słowo należało do Widzewiaków, a konkretniej do Adriana Dziury, który w 65. minucie trafił na 2-6 i widzewiacy cieszyli się z kolejnych 3 punktów. To już starcie drużyny rezerw z Prosną Wieruszów. Z odrzutu wolnego rozpoczął strzelanie w tym spotkaniu niezawodny jak zwykle Daniel Mąka. 25. minuta i wtedy doświadczony pomocnik łódzkiego Widzewa trafił na 1-0. Dużo takich dynamicznych, bardzo nowoczesnych ujęć będziecie mogli z tego spotkania zobaczyć. Na wyposażeniu Akademii jest także dron, który te spotkania do celów szkoleniowych filmuje, więc mam nadzieję, że będziecie też od tej strony wizualnej bardzo się cieszyli z dzisiejszego wydania magazynu Gra Widzewska Młodzież, ale też cieszą na pewno bramki strzelane przez czerwono-biało-czerwonych. To już drugi gol Daniela Mąki z rzutu karnego, etatowy wykonawca tych stałych fragmentów gry dał Widzewowi kolejnego gola. To była 55. minuta i 4-0 dla Widzewa. Odpowiedziała Prosna bramką honorową, też z rzutu karnego, a jakże i wtedy musiał golkiper łódzkiej drużyny Mateusz Ludwikowski skapitulować. Pokonali wieruszowianie Ludwikowskiego tylko z 11 metra i tylko z rzutu karnego. Jedną bramkę wpuścił młody bramkarz, ale jego koledzy strzelili ostatecznie w tym spotkaniu goli 7. To bardzo ładna, składna akcja, trochę jeszcze zamieszania w polu karnym, ale ostatecznie piłka znalazła drogę do siatki. Drużyna rezerw przyzwyczaiła nas do tego, że lubi grać piłką, lubi grać w ofensywie, na dużej zmienności pozycji. No i tak właśnie podopieczni trenera Patryka Czubaka prezentowali się w Wieruszowie, co dało im wysokie, pewne zwycięstwo. Są na 5. miejscu w tabeli czwartej Ligi Łódzkiej. Do liderującej Warty Sieradz tracą co prawda kilka punktów, ale jeszcze dużo, dużo czasu mają na odrobienie tej straty. No i oczywiście też o tym się mówi cały czas bardzo, bardzo głośno, nie mamy zamiaru tego ukrywać. Ta drużyna cele ligowe wyznaczy sobie dopiero, dopiero na wiosnę. Jesień ma być też przetarciem, ma być pokazem tego, do czego czerwono-biało-czerwoni są w tym sezonie zdolni.